Skoro mało, to tańczymy dalej. Lady Gaga, jeszcze jedna piosenka, żeby poszaleć. A za chwilę kolejna zabawa.
I'm too fabulous. I'm so fierce that excellent. I live to be my fantasy. I'm your mannequin.
Wszystkie pociągi jeżdżą ostrożnie. A teraz po raz ostatni, moi drodzy, budujemy piękne kółko klasowe. Ostatnie już kółeczko, ostatnie zadanie w klasach. Zobaczymy, kto ma najlepszą wyobraźnię. Bo przenosimy się teraz do krainy z naszymi piratami, do Nibylandii. Taka dziwna kraina. I tańczyć też będziemy inaczej niż zwykle. Kółeczka klasowe. Musicie odnaleźć swoją klasę. Bardzo proszę. Ustawiamy piękne koło. Szukamy swoich kolegów i koleżanek. Tak, tym razem kółeczko jest na stojąco. Możemy puścić rączki. Tak. Tutaj która klasa się zbiera? Jaka to jest klasa? Pierwsza C, tu jest na środku. Jak ktoś się nie może odnaleźć, to zapraszam. Pierwsza C. No, policjancie, musisz pilnować swojej klasy. Dawaj tutaj do kółeczka. No dobrze. Puszczamy rączki.
Puszczamy rączki i teraz zobaczymy, kto w waszych klasach ma najlepszą wyobraźnię i umie wymyślać różne figury. Poczekamy, aż skończy dzwonić dzwonek i już. Jesteśmy w Nibylandii i będziemy teraz takie dziwne tańce tańczyć. Przyklejamy stopy do podłogi. Tak. I za chwilę, jak usłyszycie muzyczkę, tańczą tylko ręce. Tak? Trzeba robić jakieś fajne figury tylko rączkami. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Same ręce tańczą.
It's just the way I can't breathe. It never felt so good.
Same rączki.
'Cause I can feel it coming over me.
Nogi się nie odrywają od podłogi.
When love takes over, you know you can't deny. When love takes over, something's here tonight.
No pięknie, a teraz rączki przyrastają nam do ciała, nogi się odklejają i tańczą same nogi.
Can't you see me here all alone? This time I don't blame you. Looking out for you to hold my hand. Feels like I could fall. Now let me
No a teraz ręce się odklejają i tańczy całe ciało, najlepiej jak potraficie.
You know you can't deny when love takes over. Something's here tonight.
A teraz szybciutko siadamy i sprawdzimy, czy da się tańczyć na siedząco. Taniec na siedząco w Nibylandii. No dobrze, na siedząco umiecie, a na leżąco? Tańczymy na leżąco. A teraz się szybciutko podnosimy i sprawdzimy, czy umiecie tańczyć bez muzyki. Tak? Wyciszamy całkiem i tańczymy. No da się tańczyć nawet w ciszy. Pięknie. A teraz w każdej klasie dobieramy się parami i tańczymy parami. Teraz już z muzyczką.
A teraz szybciutko wracamy do kółeczka. Tak. I sprawdzimy, ale na stojąco, na stojąco. Żaden pirat się nie poddaje, tańczymy do końca. Sprawdzimy, czy potraficie tańczyć bardzo wolno. Jak niedźwiedzie. A teraz tańczymy bardzo szybko. I zwalniamy, zwalniamy, poprawiamy nasze kółeczko i w następnej piosence do środka wchodzą chętne osoby i pokazują figury dla całej klasy. Zapraszam do tańca.
Love, peace, harmony, give it all you can. Help a friend, help a stranger, help your fellow man. Ooh, things you receive from the day you were deceived.
I wszyscy naśladujemy osobę, która jest w środku.
Got to cease. You may think this part is free, but sorry, I must disagree. To what the dog is all you need. Oh,
I zmieniamy się, następna osoba wchodzi do środka.
give the sun a reason. Give the sun a reason to smile.
I następna osoba do środka. I kolejna zmiana. Następna odważna osoba do środka kółeczka. No dobrze, a teraz poprawiamy kółeczko. Tak. Poprawiamy, pompujemy nasz balonik. I za chwilę do środka kółeczek będą wchodziły osoby, które wywołam. Na początek do środka wchodzą wszyscy, którzy lubią lody. I tańczymy! I wychodzimy na zewnątrz kółeczka, a do środka wszystkie osoby, które lubią wątróbkę. I wracamy na swoje miejsca, a do środka wszystkie osoby, które lubią lato. I wychodzimy z kółeczka, a do środka wszyscy chłopcy.
I zamiana teraz dziewczyny do środeczka. Wychodzimy, a do środka.